No, cześć, tutaj GlamOli. No i dzisiaj pokażę, jak ukraść komuś konto. I pamiętajcie, nie obwiniajcie mnie o to, że ja coś tam zrobiłam złego czy coś, tylko po prostu chcę pokazać. No to będziemy najpierw wchodzić na moje konto. Wrócę do was, jak się naładuje. No to już jestem i dzisiaj pokażemy, jak komuś ukraść konto. Yy, najpierw musimy kogoś zaprosić. Yy. Dzisiaj na przykład zaprosimy tą dziewczynę. To będą trzy, dwa sposoby. Pierwszy to on musi zaprosić. <laughs> Żartuję, to nie jest pierwszy sposób. No, no, no już, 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 już. No, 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 dawaj, no. Yy, dobra, już jedna osoba mnie zaprosiła. To dzisiaj będziemy e, jej kradnąć konto. Ja, ja, ja tak tylko chcę pokazać. E, pierwszy sposób to e, będzie, będziecie, e, musicie napisać tak. E, wrócę do Was, jak już napiszę i będziecie mogli napisać, bo będzie w kwadraciku. No i tutaj już napisałam. Jestem moderatorem i dziś z okazji tłustego czwartku rozdajemy e, V I P-a. V I P-ka i jak odpiszę, czy chce, to wtedy będziemy musieli napisać do niej podaj hasło. E, do niej też napiszemy.
No, jak widzicie, już tutaj wzięłam sposób. To jest hasło Pixi Melania Wiktoria dwa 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 trzynaście. Eee, no i zobaczmy, czy w ogóle to będzie działać. Eee, wrócę, jak się naład... Dobra. Eee, będziemy wpisywać. Ona ma pi... O matko, z dużych piszę. Dobra. Pixi Melania i A Pixi Melania.
Ale już się zgodzili. Już się zgodzili na to, już się zgodzili. No mogą, mogą. No ale
Wrócę, jak się naładuje. No i kochani, jak widzicie, niektórzy są tacy naiwni. <laughs> Widzicie, już mamy jej konto, ale ja już ją zablokowałam. E, proszę Pixi Star, że mi ukradłaś konto Pixi Star. Nie działa z na krótsze, bo inaczej nie będziesz miała V I P. Daj V I P, V I P, bo inaczej zgłoszę Pixi Star, że mi ukradłaś konto Pixi Star. Masz kolczyka na usta.
No i kochani, proszę, jak widzicie, jej konto mamy przy sobie.
Może, ale
No, ja ją tam zablokowałam, więc już nie będzie mogła wejść na konto. No to ja dzisiaj kończę mój odcinek i do następnego. Myślę, że się spodobał. Macie teraz jak ukraść komuś konto. No to pamiętajcie, nie róbcie na mnie komentarzy, że, że ja niby tam e, wszystko e, tam wchodzę na konta czy coś. Ja chciałam jedynie pokazać. A ta Pixi Melania, jak będzie oglądała mój film, no to proszę bardzo, odciągnijcie ją od tego. No to myślę, że się spodobał odcinek i do następnego! Nowe konta już za ręką. Pa!